Oto Volkswagen I D pięć, kolejny z serii elektrycznych modeli koncernów z Wolfsbu-, z Wolfsburga. Ten jest nie tylko S U V-em, ale ma też nadwozie typu coupe, czerpie informacje z roju, yy, ładuje się jak Tesla, a do tego wszystkiego sam zaparkuje na twoim podjeździe, to znaczy ten akurat parkuje na moim podjeździe, ale wiesz, o co chodzi. Zapraszam na test. Sponsorem odcinka jest Autobaza kropka p l, najdłużej działający w Polsce serwis z historią pojazdów. Kupujesz auto używane? Koniecznie sprawdź jego historię na autobaza kropka p l. I D pięć to w dużej mierze I D cztery z inaczej zakończonym tyłem. Oba samochody mają te same wymiary zewnętrzne i wewnętrzne z uwzględnieniem różnic w pojemności bagażnika po złożeniu oparć w drugim rzędzie. To znaczy I D pięć ma tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden litrów, o czternaście mniej niż I D cztery. Z rozłożonym drugim rzędem siedzeń oba mają po pięćset czterdzieści jeden litrów i w obu pod podłogą nie mieści się półka. Nie lepiej było zrobić roletę jak w Skodzie Enyaq? Jeśli wybierzesz pakiet Infotainment Plus za sześć tysięcy złotych, dostajesz wyświetlacz przezierny z poszerzoną rzeczywistością, ale tracisz połowę miejsca na kable, bo w tej wnęce ląduje subwoofer. Haczyki na siatki z zakupami są, gniazdo dwunastowoltowe jest, otwieranie i zamykanie gestem jest. Jak wygląda I D pięć? Jak cokolwiek, projektanci Volkswagena muszą na jednej platformie zmieścić kilka bardzo do siebie podobnych modeli I D cztery, I D pięć, Enyaq I V, Enyaq Coupe I V, Q cztery e-tron, Q cztery Sportback e-tron. Pod spodem różnice są niewielkie, a z zewnątrz Kowalskiemu i tak coraz trudniej je od siebie odróżnić. W związku z tym I D pięć wygląda jak wygląda. Duże koła i drzwi zasłaniające progi maskują podłogę, w której znajduje się akumulator trakcyjny o pojemności siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin netto. Już nawet to nie jest wyróżnikiem, bo większość wymienionych wcześniej modeli dostępna jest z akumulatorami o pojemności około osiemdziesięciu kilowatogodzin. Volkswagen na razie nie wie, czy i kiedy wrócą mniejsze pojemności. Z tyłu jest jak w I D cztery, to znaczy z miejscem na nogi nie mam problemu, ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i fotel kierowcy jest cofnięty o parę centymetrów z mojej pozycji w ramach tak zwanego komfortowego dostępu, czyli wyobraź sobie, że siedzę za kimś, kto ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Z miejscem nad głową Jest tak sobie, ale to dlatego, że siedzę na tych akumulatorach. Kieszenie w drzwiach są, jest też podłokietnik z uchwytami na napoje i jest też przebicie do bagażnika. Pasażerowie z tyłu mają własną strefę klimatyzacji i dwa porty U S B C. Isofiksy są nie tylko z tyłu, ale też na fotelu pasażera z przodu. I kto wymyślił uchwyty wykończone na wysoki połysk? No kto? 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 Idziemy do przodu. O tych uchwytach więcej z przodu, bo tu oprócz czerni fortepianowej mamy jeszcze przykład zmian, o które nikt nie prosił, ale na licznych spotkaniach ekip projektowych nikt nie zaprotestował wystarczająco stanowczo. Chodzi oczywiście o sterowanie elektrycznymi szybami. Czy Volkswagen naprawdę tyle zaoszczędził, zamieniając cztery fizyczne przyciski po stronie kierowcy na dwa przyciski fizyczne i jeden dotykowy, który w dodatku działa według własnych upodobań? Rozumiem, że w dobie globalnego ocieplenia i w rzeczywistości, w której samochodem osobowym średnio porusza się mniej niż dwóch pasażerów jednocześnie, tylne szyby będą sporadycznie opuszczane, ale nadal po co? Pozycja za kierownicą. Iluzja S U V-a pryska, kiedy wsiadasz do środka. Podłoga jest wysoko, ale siedzisz nisko, a przy wsiadaniu łatwo zawadzić udem o kierownicę. To szczególnie uciążliwe, jeśli nosisz w kieszeni coś większego, na przykład klucze. W Mercedesie E Q A i E Q B projektanci zmieścili akumulator z tyłu i pod przednimi fotelami, ale podłoga pod nogami kierowcy i pasażera z przodu jest już niżej, więc pozycja za kierownicą bardziej przypomina tę, jakiej oczekujesz od S U V-a. Kokpit w I D pięć jest identyczny jak w I D cztery. Ten samochód jest już po aktualizacji do systemu operacyjnego trzy jeden, co objawia się między innymi ikoną pokazującą procent naładowania akumulatorów obok wskazania zasięgu. System operacyjny trzy jeden daje też dostęp do innych nowości, ale więcej o tym za chwilę, kiedy ruszymy w drogę. Tymczasem system inforozrywki. Nadal duży dotykowy wyświetlacz i dotykowe przyciski, które wcale nie sprawiają, że jest łatwiej. A dotykowy panel pod wyświetlaczem ze skrótami tutaj do różnych rzeczy zawiesił mi się raz na kilkanaście minut. Sam system po uruchomieniu pojazdu po dłuższym postoju potrafi ładować się dobre dwadzieścia trzydzieści sekund, co biorąc pod uwagę natychmiastową gotowość samochodu do jazdy, nie trzeba nawet przyciskać tego przycisku start, wystarczy wybrać kierunek jazdy, jest moim zdaniem niedopatrzeniem. Po kilku spotkaniach z tym nowym systemem inforozrywki w najnowszych modelach Volkswagena, ogólnie, nie tylko I D, powoli zaczynam się przyzwyczajać do jego logiki. Znaczy, nadal uważam, że Volkswagen skończył się na Golfie siódemce, Ale poddaję się. Po prostu staram się nie korzystać z systemu więcej niż to jest absolutnie konieczne, a poza tym działa Android Auto i to mi wystarczy. Uchwyty na napoje można wyjąć i zastąpić przegrodami, które można też ustawić w zasuwanym schowku między fotelami. Znajdują się tam też gniazda U S B C i bezprzewodowa ładowarka. Fotele mają indywidualnie regulowane podłokietniki, tu oba fotele są elektrycznie sterowane i mają pamięć ustawień. Schowek po stronie pasażera jest przeciętnych rozmiarów, za to kieszenie w drzwiach są obszerne. Przyzwoite kieszenie w drzwiach ma też Renault Megane. W dodatku wnętrze jest wykończone miękką tkaniną, żeby pozostawione w nich drobiazgi nie brzęczały. Nie chcesz czekać na nowy samochód? Są też auta używane, jak to Renault Megane z końca dwa tysiące szesnastego roku, w dodatku nadwozie typu kombi. Samochód jest z polskiej dystrybucji, jak wynika z raportu autobaza kropka p l. Ten samochód nie figuruje w europejskich rejestrach skradzionych pojazdów. Ale to Megane nie miało łatwego życia, prawie sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu oznacza prawie trzydzieści tysięcy kilometrów rocznie. Jest też jakaś anomalia w odczycie przebiegu, warto zwrócić na to uwagę w trakcie negocjacji ze sprzedającym. No i w przeszłości samochód miał, wbrew treści ogłoszenia komisu, które znalazłem w sieci, parę incydentów. Sądząc po szacowanych kwotach, nie były to parkingowe obcierki, a mocniejsze stłuczki. Pech, grunt, żeby wszystko zostało dobrze naprawione. Szkoda, że ze sprzedającego trzeba będzie to wyciągać. Ale od tego jest autobaza kropka p l, żeby sprawdzić przeszłość interesującego Cię samochodu, zanim zmarnujesz czas na wycieczkę do komisu. Link do autobaza kropka p l w opisie wideo. Korzystając z autobaza kropka p l pomagasz sobie i wspierasz kanał Marek Drives, za co bardzo dziękuję. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku testowałem I D cztery, samochód dostępny był z dwoma pojemnościami akumulatorów pięćdziesiąt dwa i siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin netto. Dziś zarówno I D cztery, jak i I D pięć oferowane są tylko z akumulatorami siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzinnymi i jak wspominałem wcześniej, nie wiadomo, czy mniejsza pojemność powróci. Prawdopodobnie szykuje się zmiana generacji akumulatorów, bo w zaprezentowanym niedawno I D Buzz od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mają być dostępne akumulatory o podobnej, ale odrobinę zwiększonej pojemności. I D pięć dostępny jest w wersjach Pro o mocy stu siedemdziesięciu czterech koni mechanicznych, Pro Performance o mocy dwustu czterech koni mechanicznych i G T X o mocy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych i z napędem na wszystkie koła. Dwie pierwsze wersje mają obiecywany zasięg do pięciuset dwudziestu kilometrów, a G T X do czterystu dziewięćdziesięciu kilometrów W L T P. I D pięć z napędem na tylną oś może holować do tysiąca dwustu kilogramów, a G T X do tysiąca czterystu kilogramów. To oczywiście znacznie zwiększa zużycie energii. Z prostych wyliczeń wynika, że I D pięć G T X musiałby zużywać niecałe szesnaście kilowatogodzin na sto kilometrów, żeby zmieścić się w obiecywanym zasięgu. Tymczasem według danych producenta wszystkie wersje I D pięć zużywają około siedemnastu kilowatogodzin na setkę, co daje teoretyczny zasięg na poziomie czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Oczywiście jest jeszcze rekuperacja, którą można albo włączyć na stałe, tu w tryb B, y, albo można korzystać z adaptacyjnej rekuperacji. Wtedy samochód sam zaczyna zwalniać, kiedy pojazd z przodu zwalnia albo kiedy zbliża się skrzyżowanie i tak dalej. I to działa niezależnie od adaptacyjnego tempomatu. I D pięć G T X udało mi się zejść poniżej dwudziestu kilowatogodzin na sto kilometrów, jeżdżąc głównie po mieście i po okolicach, z krótkim testem autostradowym, czyli realny zasięg w okolicach czterystu kilometrów. Test nagrywam w końcu sierpnia, kiedy przez Europę przetacza się fala upałów. Temperatura w nocy rzadko spada poniżej dwudziestu stopni, przynajmniej w mieście, a w ciągu dnia, dziękuję, nie mów do mnie teraz, y, przekracza trzydzieści, więc klimatyzacja ma co robić. Jeżdżę głównie w trybie komfortowym, eko i sportowy włączałem tylko testowo. Główna różnica to reakcja na pedał przyspieszenia, bo nie gazu. W trybie komfortowym osiągnąłem sześć i dwie dziesiąte sekundy od zera do setki, a w trybie sportowym obiecywane przez producenta sześć i trzy dziesiąte sekundy od zera do setki. Ten ułamek sekundy to musiał być błąd pomiaru. Podczas testu na autostradzie zanotowałem zużycie energii na poziomie od około dwudziestu pięciu kilowatogodzin na setkę przy stałej prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę do dwudziestu ośmiu kilowatogodzin na setkę przy stałej prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Na polskiej autostradzie to tak trzysta kilometrów z wiatrem w plecy, ale ze względu na stan infrastruktury lepiej szukać ładowarki co dwieście, góra dwieście pięćdziesiąt kilometrów. A propos ładowania, I D pięć w wersji Pro przyjmuje do stu kilowatów, ale G T X przyjmuje do stu trzydziestu pięciu kilowatów, czyli jak zwykle ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w około trzydzieści czterdzieści minut. I tu dochodzimy do kolejnej nowości, która pojawiła się wraz z systemem operacyjnym trzy jeden. Mowa o Plug and Charge, czyli o ładowaniu bez konieczności dodatkowej autoryzacji kartą czy aplikacją, zupełnie jak Tesla.
No właśnie, bo podobnie jak Tesla, również Volkswagen Plug and Charge działa tylko w wybranych sieciach. Z punktu widzenia Europy Zachodniej to pewnie nawet lepiej niż Tesla, bo można korzystać z sieci Ionity, Aral, B P, E On, Iberdrola i Eviny. Z tych w Polsce dostępne jest na razie tylko Ionity, za to aż w czterech lokalizacjach, no a dwie kolejne są w budowie. <laughs> Spytałem firmę Greenway o ich stan gotowości do Plug and Charge i otrzymałem odpowiedź, że na razie po ich stronie takie rozwiązanie jest w fazie, jak to się wyrazili, koncepcyjnej i wdrożenie nastąpi nie wcześniej niż za dwa lata. Czyli nie kasuj jeszcze aplikacji do sieci ładowania. Na szczęście nadal możesz ładować się w domu, gdzie twój I D pięć zaparkuje sam. No, prawie sam. Najpierw musisz sobie cel parkowania zapisać w nawigacji, czyli samochód musi być w zasięgu G P S. Może jeśli masz parterowy garaż z cienkim stropem, ale raczej mówimy o podjeździe. Procedura zapisania jest prosta, podobnie jak wywołanie procedury parkowania. Musisz zatrzymać się w miarę blisko zapisanego miejsca i albo poczekać na pojawienie się stosownego komunikatu na wyświetlaczu, albo wywołać go z menu systemu wspomagającego parkowanie. Następnie wciskasz hamulec, wybierasz start na wyświetlaczu i puszczasz hamulec. Dalej wszystko powinno odbywać się automatycznie. W razie sytuacji awaryjnej działa hamulec. Manewr można też przerwać ruchem kierownicy. Nie wiem jak u Was, ale u mnie wjazd na podjazd wymaga pokonania minimalnego wzniesienia i na nim asystent parkowania się zawiesza. Nie działa pedał przyspieszenia, więc nie mogę wymusić podjazdu w ten sposób. Po wielu próbach udało mi się w końcu wypracować metodę polegającą na krótkim przyciśnięciu hamulca w celu zawieszenia manewru, a następnie puszczeniu hamulca, co powoduje, że samochód stacza się ze wzniesienia i podejmuje kolejną próbę podjazdu. Za drugim, trzecim razem albo się udaje, albo system przerywa manewr i samochód się wyłącza. Być może uda się to poprawić wraz z aktualizacją oprogramowania. Kolejna nowość to usprawniony Travel Assist, który teraz czerpie dane z chmury, czy raczej z roju, bo Volkswagen nazwał to rozwiązanie Swarm Data, czyli rój danych. Ale generalnie chodzi o to samo. Jeśli drogą bez namalowanej środkowej linii przejechał inny Volkswagen, który też ma możliwość dzielenia się danymi z innymi pojazdami i zostanie to rozpoznane przez Travel Assist, to wtedy będziesz mógł, mogła jechać taką drogą z Travel Assist. Za jakiś czas ta technologia, czyli car to car, może i zacznie działać tak naprawdę, ale na razie mowa o miejscach, w których jest wysokie stężenie nowych Volkswagenów, a w okolice Wolfsburga się nie wybierałem. Z plusów Travel Assist jest teraz mniej agresywny i nie zwalnia tak gwałtownie do ograniczenia, tylko stopniowo. We wcześniejszych wersjach bałem się, że ktoś mi po prostu wjedzie w kufer.
Mam też wrażenie, że poprawiono działanie hamulca przy włączonej rekuperacji, łatwiej wyczuwam moc hamowania i to też na plus. Poza tym I D pięć jest nudny. Zaraz, jak to nudny? trzysta koni, napęd na wszystkie koła, sześć sekund do setki i ten dziennikarzyna mówi, że jest nudny? No jeśli ekscytuje cię podsterowność, to jasne, kup I D pięć G T X i nie zapomnij pudełka chusteczek, ale jeśli spodziewasz się namiastki Taycana, to nie rozbijaj jeszcze skarbonki i odkładaj dalej. I D pięć jest szybki, ale w linii prostej. Tylko co z tego, skoro zasięg wtedy spada jak wartość twoich oszczędności ze względu na inflację. Z plusów wyciszenie jest bardzo dobre, z minusów widoczność, no jak to w suwie, chociaż siedzisz jak w hatchbacku. No i zawieszenie nieźle maskuje ponad dwa tysiące dwieście kilogramów, które waży G T X. Samochód jest też bardzo zwrotny w wersji I D pięć Pro. Promień skrętu wynosi pięć i jedna dziesiąta metra, a G T X z napędem na wszystkie koła ma promień skrętu niecałe sześć metrów. W manewrach pomaga też kamera trzysta sześćdziesiąt. Wyświetlacz przezierny z poszerzoną rzeczywistością pokazuje wskazówki z nawigacji Android Auto, ale pełna funkcjonalność z ruchomymi wskazówkami dostępna jest tylko z nawigacji fabrycznej. Wtedy działa też I Q Light, pasek pod szybą pokazujący kierunek manewru. I jeszcze na koniec podjazd pod wzniesienie. G T X ma tryb Traction zwiększonej przyczepności, ale na moim wzniesieniu radzi sobie nawet w trybie normalnym. Większość elektryków z napędem na wszystkie koła radzi tu sobie dobrze, ale w trudnym terenie z ograniczoną przyczepnością masa może zrobić swoje. Ceny Volkswagena I D pięć zaczynają się od dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych za wersję Pro, to o piętnaście tysięcy więcej niż I D cztery. Testowy I D pięć G T X z dodatkowym wyposażeniem kosztuje dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Cieszy mnie, że Volkswagen usprawnia modele I D, oferując kolejne aktualizacje oprogramowania. Część ze wspomnianych dziś zmian trafi do wszystkich modeli I D. Szkoda, że w Polsce z większości z tych usprawnień na razie nie skorzystamy, a w każdym razie nie w znaczącym stopniu. A jak Tobie podoba się Volkswagen I D pięć G T X? Napisz mi w komentarzach pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.